Ludzie mnie często pytają, jak ja to robię, że ja mam na to wszystko czas, co robię. No więc postanowiłam pośpieszyć z odpowiedzią. Funkcjonuję w trzech czasach. W zwykłym czasie, w międzyczasie i w mimochodzie. No i czas główny to jest taki, że muszę coś zrobić, że konkretne punkty, jak odwieźć dzieci do przedszkola, odebrać je z przedszkola i jakieś zajęcia. Międzyczas to jest to, co robię między tymi punktami, czyli na przykład obiad i mimochód, czyli to, co samo wychodzi po prostu. Międzyczas jest zaplanowany, czyli konkretnie mam między tym a tym punktem zrobię obiad na przykład. No a mimochód ewidentnie nie jest zaplanowany. Ciekawe jest to, że międzyczas i mimochód mogą się dziać w jednym czasie. Czyli na przykład w międzyczasie robię obiad i mimochodem zjadłam całą paczkę żelek, a chciałam tylko dwie na przykład. Więc w takich czasach funkcjonuję. A wy też funkcjonujecie? Może macie jakieś inne czasy? Może dajcie znać, w jakich innych czasach funkcjonujecie. Bye!